Siemano, witam wszystkich. Październik się praktycznie skończył, listopad zaczyna i ostatni dzień jest takiego ładnego słońca, także postanowiłem zrobić jeszcze materiał o zacienieniu instalacji. Już Wam mówię, o co chodzi. Jak widzicie, instalacja 3,85 kW dzisiaj do godzin praktycznie popołudniowych nie będzie w zacienieniu i ona będzie naszym takim wzorcem właśnie mocy. A instalacja 5 kW, no niestety z racji drzewek jest zacieniona. I zobaczymy teraz. Teraz jest godzina, już wam mówię. Teraz godzina 7:49, bo to już na nowy czas. I jak widzicie, tutaj drzewka robią mi robotę. Zacienione mamy praktycznie jeden od lewej cały. Później mamy tak drugi, trzeci. Prawie 4 panele mamy zacienione. Pamiętajmy, że ta instalacja ma 5 kW, tamta 3,85. Ale ja będę liczył akurat ile procent właśnie mocy jest. Także podejdźmy teraz do falowników. Także instalacja 3,85 kW produkuje teraz 1741 W. To jest około 45% mocy. A instalacja 5 kW produkuje teraz 1850 W. I to jest około, już Wam mówię, ja to wszystko w Excela później wrzucę i dokładnie policzę, ale to jest około 35%. Także już widzicie, jaka jest różnica. Na dzień dobry. Drugie, jak widzicie, cień jest tylko na dolnych częściach trzech paneli. I teraz marketingowe, że tak powiem, cuda paneli half cut, czyli teraz powinna instalacja i tak produkować w miarę prawidłowo, bo jest zacieniona tylko jedna część panelu. A niestety to jest, no, prawda. Także zobaczmy na falowniki. Solar Tracker drugi oczywiście jest cały czas w słońcu. I nasza wzorcowa instalacja produkuje 2000, liczmy 300 watów. Tak sobie to troszeczkę skacze, to jest 60% mocy. A nasza zacieniona 2550, czyli to mamy 51% mocy. Także widzicie, dalej jest około 9% różnicy, a te panele miały chronić przed właśnie takimi spadkami. Marketing robi swoje. Numer 3. Jak widzicie, wystarczyło jeszcze chwilę poczekać. Znaczy ja sobie poczekałem, żeby się tracker obrócił i zmienił pozycję, także mamy zacienione tylko i wyłącznie, o tutaj na dole troszeczkę, parę cel. I tutaj mamy też delikatnie zacienione. Jak widać, ja się jeszcze tutaj w drugą stronę Że tak powiem, obrócę. O, zobaczcie, tutaj nam zacienia ten czubeczek jeszcze. Ale tu z dnia na dzień praktycznie jest coraz niższe słońce i musiał chyba obcinać na okrągło, także no niestety. Jest jak jest, a te miesiące i tak już są kiepskie do fotowoltaiki. Także musimy to zaakceptować. Ale zobaczmy na falowniku, żeby taki cień właśnie, co nikt na niego nie zwraca kompletnie uwagi. No przecież co tu jest? Trzy panele zacienione, ale tylko delikatnie. Zobaczmy, jaka jest różnica. I widzicie, 3,85 kW tracker teraz daje 65% mocy, nawet 65 tam z kawałeczkiem delikatnie. A nasza zacieniona instalacja, zacieniona, no praktycznie zacieniona, bo to jest tylko troszeczkę cienia, daje 60% mocy, także zobaczcie, takie kawałeczki, a jeszcze obcina. A wierzcie mi, że jak zajdzie słońce, to ona będzie lepiej dawać jak 3,85. I słuchajcie, minęło niecałe 10 minut, zostało już tylko tyle cienia. No dosłownie tutaj tak, tutaj troszkę i tutaj tak delikatnie na tym. I chcę wam właśnie coś pokazać, co się stało w tym momencie. Widzieliście, ile przedtem było. Także jeszcze się w dodatku wiatr zerwał i tamta instalacja ma lepiej, bo ma lepsze chłodzenie, także jeszcze większą moc procentową powinna mieć. Podejdźmy do falowników, co teraz się dzieje. Słuchajcie, chyba dosłownie 10 minut minęło, bo sobie możecie tutaj godzinę obserwować na dole, żeby nie było, że coś sobie wymyślam. Wiatr taki chłodny dosyć wieje mocno i mamy 2600 watów, były takie skoki. To jest około 68% mocy, tak, 67-68% mocy z 3,85 kW. A tu jeszcze z tymi języczkami cienia 5 kW już ma 71% mocy, także widzicie, wyszła z cienia i już przegoniła tamtą. Także jeszcze większa różnica jest, bo ta instalacja ogólnie ma lepszą sprawność niż właśnie ta 3,8 kW. Także jeszcze większa jest ta różnica w zacienieniach niż jak tutaj pokazuję po prostu. Ale to wszystko spróbuję w Excelu w miarę przeliczyć. I finalnie cała instalacja w słońcu. Ekran jeszcze już praktycznie teraz na listopad, grudzień, styczeń, luty raczej ekran nie będzie. Tutaj za dużo dawał. Ten z tyłu, co tam widzicie, przyczepa stoi, jakbym jeszcze ogarnął, w miarę czymś na biało pomalował. Na razie nie mam czasu, to może by coś odbijał. I zobaczmy, ile teraz naprawdę jest ta instalacja na plusie. I jak widzicie, instalacja 385 idzie na 71%.
A instalacja 5 kW idzie już na 70, tu mamy już 7%, 77, 78 mniej więcej. I jeszcze wspomnę, będę mówił głośno, bo wieje, może mi nie być słychać. 385, jak widzicie, tu jest kierunek południowy. Ona ma eleganckie chłodzenie, dzisiaj wiaterek sobie podwiewa i ją cały czas chłodzi, a piątka, tak jak widzicie, tam za drzewami jest schowana i ma gorsze chłodzenie, także ta jeszcze wygrywa i jeśli by nie było chłodzenia, to by było pewnie około 10% różnicy między nimi. Także policzcie sobie, że nominalnie jest 10% różnicy, a zacieniona też, nie powiem wam teraz, ile było, bo muszę to policzyć w miarę. Także biorę się za Excela i zobaczymy dokładnie, jaka taka naprawdę jest różnica. I tak na koniec mamy jeszcze południe słoneczne. 385 daje nam teraz 76% mniej więcej, a 5 kW 82% daje. Także jak sami widzicie, około. I tak na koniec jeszcze jest południe słoneczne. 385 daje nam w tym momencie 76% mocy, a 5 kW daje nam 82% mocy. Także widzicie, średnio około 5% jest różnicy na plus dla i w dodatku też bifacjala, ale tego ekranu jest mało co. Słuchajcie, także policzyłem to, czyli mamy godziny. Godziny są tak jak na falowniku były. To będzie prościej po prostu sobie nawet podejrzeć, jakie było zacienienie, wrócić do filmu. Tutaj mamy właśnie moc, jaka była na falowniku 3,85 kW procentowo i jaka moc instalacji wtedy, jaką generowała moc instalacja po prostu procentowo. I tutaj tak samo mamy 5 kW procentowo. I jak widzicie, pierwsza próba, która była, <clears throat> trzy panele zacienione, jeden pełny, w pełni zacieniony, dwa tak w połowie. Różnica jest 8%. Przy drugiej próbie już paneli zacienionych tylko i wyłącznie trzech chyba dalej paneli zacienionych tylko na dolnych częściach 7% się utrzymuje. Później już takie nieznaczne było zacienienie, już takie końcówki po prostu były, ale dalej 6% się utrzymywało właśnie tej różnicy. I dopiero w momencie, kiedy jeszcze taki delikatny, to jest czwarta próba, jeszcze tam na kilka płatków dosłownie padał cień, dopiero instalacja weszła na plus do przodu, ale to tak naprawdę dalej było na minusie, bo finalnie ta instalacja na 100% to idzie, że inaczej może wytłumaczę. W pełnym słońcu instalacja po prostu nasza wzorcowa jest o 6% słabsza od właśnie tej instalacji, która była wcześniej zacieniona. Także tutaj można liczyć, że było nawet minus 3 Tu było minus 9, można jeszcze to bardziej pogłębić, bo instalacja wzorcowa ogólnie jest słabsza. Czyli już w pełnym słońcu ona jest słabsza o 6%. Także jeszcze bardziej były po prostu to zacienienie jeszcze większą degradację po prostu uzysku nam generowało. I o to chodzi, że jeśli nawet było, tak jak widzieliście, taki cień, no tam przy minus 6, cień był już nieduży, naprawdę, nikt by za bardzo na niego nie zwrócił uwagi, jeśli jeszcze instalacja stoi na gruncie, a tutaj macie 6-9% różnicy, prawie 10%, a to jest, powiem Wam, bardzo dużo, bo na 1 kW macie już 100 watów, a instalacja na przykład 5 kW już macie 500 watów. Także cały czas nam to, wciąż nam to procentuje z dnia na dzień i czasem można tak jakieś drzewko, krzaczek, coś tam obciąć i już będzie lepiej po prostu dla Was, dla Waszej produkcji. Ja niestety mam w takim miejscu instalację, że optymalnie ją ustawiłem, żeby jak najmniej było cienia, więcej się po prostu nie dało, no i tyle. Ale w najlepsze dni, najbardziej słoneczne, tam praktycznie na niej nie ma cienia. Dopiero w te dni słabsze, jak właśnie jesień, zima, kiedy z tą pogodą tak naprawdę jest loteria, bo październik był super, ale listopad już nam się kroi na bardzo, na bardzo słaby, także zobaczymy, jak to będzie. I moja prośba do Was, no gońcie cień z instalacji, jak tylko możecie, bo na trackerze ja od rana do wieczora muszę to wszystko, że tak powiem, wyczaić, a na stacjonarnej można to bardziej przypilnować. Także pamiętajcie, cień to jest zawsze wrogiem produkcji.
Także słuchajcie, jeśli Was interesują Was takie ciekawostki, to na moim kanale oczywiście są playlisty do tego przystosowane. I jest taka playlista ciekawostki, porównania, testy. Do tej playlisty wrzucam właśnie różne takie moje testy, porównania i inne rzeczy. No i oczywiście zapraszam Was na mój kanał Fotowoltaika, solar trackery, kolektory słoneczne, pompy ciepła, bufory, także dużo różnych prób, testów, kombinacji. Zapraszam i słoneczka życzę.